Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku. Gramy na hardzie w grze Pro Evolution Soccer. Będziemy grali z Readingiem. Tutaj wejdzie Aldis zamiast Nezexa, no bo Nezex w ostatnim meczu się troszeczkę poświęcił, żebyśmy dowieźli. No. Także gramy
Well, welcome everyone to a part of the world
i próbujemy wygrać. No mamy tutaj mocną przewagę nad innymi
so important. And he's put him up for that challenge.
drużynami, bo już 13 punktów nad drugą drużyną. Różnicy to naprawdę no, musiałoby się coś stać. Prawdopodobnie, żebyśmy to taką przewagę aż utracili.
Strength too strong for his opponent.
Dobrze. Gramy pięknie piłką.
Arsenal are the form side of the moment. 5 wins on the bounce.
Kurde, ale oni mają tutaj obronę stworzoną z 15 osób, kurde. Trzeba to jakoś rozklepać. Jakoś klepiemy, jakoś. Nie no, naprawdę, kurczę.
Reading, whose last result oh so
No naprawdę, no nie róbcie sobie jaj.
Keeper to beat! Goes down, but nothing given.
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
Dobra, gramy Bobaska. Bobasek, zagraj Piotrusia, bo tu widzę Piotruś podbiega. Piotruś leciutko do Szymona. Szymon no z trzema nie dał rady. Jezu, naprawdę jest ich tutaj tak wielu.
Ball to loose, and the chase is on.
Dobra, Kazik odebrał piłkę do Szymona. Szymon do mnie. Lewa noga Tomasz i brameczka!
Goal! Arsenal take the lead.
Pięknie, umiem jednak z tej lewej pierdulnąć, umiem.
High quality goal, lovely first touch, sumptuous second. Arsenal take the early advantage. Myler. Arsenal are already ahead, the perfect start.
Well, they've managed to get their noses in front early because they've been much quicker out of the stalls. They've set up
No, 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 no.
And he has been fouled there.
Pięknie, obronione.
Going for goal!
Nie ma. CR pięknie wybronił tutaj.
Puts it out wide.
Nie dał im przedłużyć akcji. I znowu.
He's gone for it!
O Jezus Maria, ale przypierdolił. Dobra, Kaziu, graj Szymona. Pięknie. Szymon, lecisz. Graj Cinka, bo kurczę, coś tutaj niebezpiecznie. Marcin.
Crunching tackle.
Do dupy.
It's a busy front line, lots of movement.
And is that working for you?
Well, not really. To be honest, I'm not a great fan of taking goal potential away from the box.
Dobra. Mamy Kazia. Kaziu, Szymon, Szymon, Cinek, Cinek do mnie. Ja do <coughs> Kaziko.
Plays it out to the flank.
Dupa. Się zjebało.
Milo. Out again for a throw-in.
No.
Aimed long and direct. Aluko.
<clears throat> Dajesz, Peter. Peter.
Hardly anything between the sides.
Flakon.
And the score is
No może jednak? Nie. Jednak nie. No to CR. Ostatni obrońca tutaj z Szymonem rozegrają, nie rozegrali, ale trochę do dupy.
Slip it forward. Has a shot!
Dobra, Kamil jest na posterunku.
Ball to play him in, but he will be gutted to miss that.
Oh, it was such a clever pass the defence, and it may well be revisited.
Dobra, Piotruś z Flakonem. Flakon. Lecisz, po prostu lecisz. Graj tu Marcina. Dobra.
Out wide now. He's left his man.
Co to bez faulu żadnego tutaj?
It's gone way up away.
No dobra, to źle. Dobra, Piotrek, twoja.
Hits one! Big relief, it just needed contact.
Trochę przyblokowali mi ten strzał.
It was good defensive pressure to give him less manoeuvring.
<clears throat> No dobra. Próbujemy dalej.
And he's made certain that won't go through.
Fajnie wyszło. Uff.
Milo.
Uff. Dobra, CR. Weź tu może Bartek, Bartek, pilnuj, pilnuj, nie daj tutaj, nie daj im przejść.
And the weighted pass. Space.
Do Bobaska daleko.
He's physical, no nonsense.
Bobasek, masz piłeczkę? Dobra. Do mnie, ja do Szymona. Szymon. Szymon, dasz radę coś tu ukleić jeszcze? O nie, nie dasz rady.
Just to get it forward quickly.
Plays it out to the wing.
Dobrze, piękny odbiór. Piotrek, dawaj.
Arsenal are leading with half-time.
Dawaj, spróbujmy tu skleić drugą bramę.
Oh, good interception.
Cholera. Ładne podanie, Peter.
He's got rid of it.
Bardzo ładne.
Yeah, that's top defending in preventing him turning, which can open up many possibilities.
Dobra, flakon. Nie, tak?
He to win it back. And now the breakaway.
Dobra, Bobasek, masz tę piłę, masz tę piłę, masz tę piłę, masz tę piłę.
Played into space out wide. Going through. He's gone for it!
Nie! Nie, kurwa, w słupek.
And we've reached half-time.
No nie wierzę.
A close-fought half
Co to za niefortunne wydarzenie.
but ultimately produced just one goal. A more than decent game up to now.
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans. I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
Arsenal leading a cagey game here.
Dobra.
And we're underway again. Arsenal carrying a one-goal lead.
Piotrek. Do mnie, pięknie, ja do Piotra. Piotr do Bobaska. Bobasek, lecisz.
He's got away.
Lecisz, Bobasek.
Well, really that out.
No, mogłeś troszeczkę to mocniej kopnąć.
Arsenal were relieved to hold on for a win and go again now.
Niefortunnie, dobra. Walczyk, Bartku.
Aluko.
Cer. No tutaj mamy jeszcze jednego obrońcę, który jest za Nezeksa, coś tam robi.
And wide
Także jest dobrze.
Ball's out on the left. He's through the middle.
A i dupa.
And he's there to hoof it away.
Oj, dupa podwójna, potrójna. Poczwórna. Dobra, to jednak obrońcy nam tylko zostają. Miało nawet do tego nie dojść, a tu widzę, że jest strasznie dupa. Dobra, ale Cer, ostatni obrońca jest. Lecisz. Szymon, Szymon!
For a slide tackle and executed it cleanly.
Dobra, jest. A rzut z autu dla nas. Dobra, mamy to. Marcin, spróbuj. Nie wiem, szczęścia.
Keeper's got distance on that.
No, próbujemy, próbujemy.
It goes.
Dalej próbujemy. Jest, jest Peter, jest Peter, jest Peter.
And it's just so firm. Going through.
O ja! To w ogóle nie tak miało wyglądać. Ani trochę.
Oh, that's a waste.
Dobra, poszło. <clears throat> Piotruś, Szymon do Cinka. Cinek do mnie. Ja do Bobaska. No kopnij tę piłę. Dobra, jest.
Well weighted.
Jest Bobasek, lewa noga.
No mistake!
Ma tą lewą nogę, ma tą lewą nogę jebaniutki.
Two up and threatening to
Podanie, strzał, brawo.
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
Now that's what I call finishing, right in the corner. He knew instinctively who was where.
Dobra, 2-0.
He didn't need to waste any time weighing things up.
Ciśniemy.
It's a cracking goal.
Ciśniemy.
Starting to look very comfortable. We're looking at a very different game now.
Dobra, trzeba Szymona troszeczkę oszczędzać, bo widzę, że coraz mniej sił ma Szymon.
Established.
A, dupa.
It's ruffled a few feathers.
Ja musiałbym mieć prędkość, żeby takie piłki grać.
Well dealt with.
Dobra, CR, pięknie, znowu obrońca.
Brush off the ball there.
Jezu!
Cuts it out. Back to the keeper and go again.
Ale to zjebało się, zjebało się.
Ball's loose. Who's getting there?
Brawo. No, czemu nie ja, tylko Bobasek, cholera jasna.
Here. He's made sure that that won't get through.
Gramy, gramy, gramy.
Opportunity for Arsenal to break.
Piotrek, lecisz, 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 lecisz.
It's out wide.
Nie. Dobrze, dobry, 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 dobry.
Can he finish?
Piękny strzał z daleka, no ale jednak za słaby.
That was high-class goalkeeping to back up his high-class wage.
Dobra, wrzutka.
And he just whacks it away.
Dobra, Piotrek, nie dojdziesz. O cholera, tutaj jest tylko Lary i ja, obrońca, zamiennik za Nezeksa.
Through it.
Dobra, Lary, pięknie. Do Flakona, Flakon do Szymona, Szymon
Reading have plenty in the middle.
do mnie, ja do Bobaska, kurwa, do Cinka, nie do Bobaska.
They've got to defend here and will do so with focus.
Oh, really good feet from him. It's on a plate.
Jasna cholera.
Arsenal have it back and they can go again. Shoots! They are rampant!
Ła! Ła!
And is three!
3-0.
It is surely done!
Ale mucimy.
The first touch was absolutely perfect, and because of it, the finish was a mere formality.
Ale normalnie przeciwników miażdżymy.
Wiecie co?
He's made it two, and hungry for more.
Potrzebujemy tu zmian zrobić, bo tutaj widzę, że dużo osób jest już tak zmęczonych, że nie mają w ogóle sił biegać.
3-goal lead, and they are riding out of sight.
I jest to Szymon. Szymona zmienimy. Jestem to ja. A może w sumie może dalibyśmy temu Jarvisowi postrzelać coś. Coś jeszcze? No nie, no reszta tutaj w miarę wygląda. Jeszcze Peter, ale to nie, jeszcze nie gra, nie gra. Póki ma siły, to jeszcze nie gra, bo to dobry zawodnik jest.
Baldock. Oh, that is lovely footwork.
No brawo, Kaziu. Piękne podanie do Walczyka. Walczyk do Piotra.
Looking to break out here.
Piotrek, Piotrek, lecisz, lecisz, lecisz.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
O Jezu. Bo my nie zrobiliśmy w sumie zmian.
To safety.
Dobra, teraz dopiero zmiany wchodzą.
Yeah, for me, this was the obvious substitution. He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake. I think sometimes
Kaziu, Kaziu, dawaj, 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 dawaj.
goes with it, and I think that's happened.
Coś tam wchodzi? Nie wiem, próbujmy.
And it's hoisted clear.
No nie fajnie.
Has he picked him out? Baldock. Oh, great ball.
Shit. Dobra. O Jezu, co to było? Graj tam, Bobaska, Bobasek.
Now to the left.
Bobasek, to jest twoja szansa, twoja szansa.
He's making
Tylko komu ty masz podać?
really good feet. Oh, and he's got good distance.
Dobra, nie ma.
Who's chasing?
Koniec. Koniec, 3-0, wygraliśmy.
The referee and blows his whistle.
Jest dobrze.
Arsenal a class apart.
<clears throat>
Opponents torn apart.
Jest dobrze. Middlesbrough również wybrała z derby. Aston Villa kolejne punkty traci, 0-0. Dobrze. Nottingham Forest za nami. Ojojku. No, idziemy ładnie. Szymon. Wzrastają ci skille. Dobra. <clears throat> No dobra, nie wiem. Kurczę. Sprzedajemy flaka, czy nie sprzedajemy? Ile mi oferujecie? Dobra. Bartku W chyba zostaniesz opchnięty. No takie pieniądze są zaoferowane, że no... Takie pieniądze na stole, że aż no ciężko się oprzeć. Jeżeli zaakceptują, to zagrasz pod innym nazwiskiem, panie Mulumba. Może bardziej jasnym. Na razie, cześć.